Było raz trzech braci, którzy wędrowali opustoszałą drogą o zmierzchu. W końcu doszli do rzeki zbyt głębokiej, żeby przez nią przejść. Bracia znali się jednak na czarach, więc machnęli różdżkami i wyczarowali most. Zanim zdołali przejść, drogę zagrodziła im zakapturzona postać. Była to śmierć. Czuła się oszukana, ponieważ wędrowcy zwykle tonęli w rzece. Nie dała jednak za wygraną. Udawała, że podziwia braci za magiczne zdolności i oznajmiła, że każdemu z nich należy się nagroda za przechytrzenie śmierci. Najstarszy brat poprosił o różdżkę, której moc przewyższałaby wszystkie inne. Śmierć wycięła mu różdżkę z czarnego bzu i nazwała ją czarną różdżką. Drugi brat postanowił jeszcze bardziej upokorzyć śmierć i poprosił o moc wzywania ukochanych zmarłych spoza grobu. Więc śmierć podniosła gładki kamień z rzeki i podała mu go. W końcu śmierć zwróciła się do trzeciego brata. To był skromny człowiek. Poprosił o coś, co by pozwoliło mu odejść z tego miejsca, nie będąc ściganym przez śmierć. Wtedy śmierć niechętnie oddała mu swoją pelerynę niewidkę. Pierwszy brat dotarł do odległej wioski, gdzie z czarną różdżką w ręce zabił czarodzieja, z którym się niegdyś spierał. Upojony mocą, jaką dawała mu czarna różdżka, poszedł do gospody chwalić się, że stał się niezwyciężony. Tej samej nocy śpiącemu bratu inny czarodziej ukradł różdżkę i na wszelki wypadek poderżnął gardło. Tak śmierć zabrała pierwszego brata. Drugi brat powędrował do własnego domu, w którym wziął kamień i obrócił go trzykrotnie w dłoni. Ku jego radości pojawiła się przed nim dziewczyna, którą pragnął poślubić, zanim przedwcześnie zmarła. Okazała się jednak smutna i zimna, bo nie należała do świata żywych. Drugi brat, doprowadzony do szaleństwa beznadziejną tęsknotą, zabił się, by połączyć się z ukochaną. I tak śmierć zabrała drugiego brata. Trzeciego brata śmierć szukała przez wiele lat, ale nie mogła go znaleźć. Dopiero gdy dożył podeszłego wieku, najmłodszy brat zdjął z siebie pelerynę niewidkę i oddał ją synowi. Wtedy pozdrowił śmierć, jak starego przyjaciela. Odszedł z nią z tego świata, jak równy z równym.